Dzisiaj poświęćmy trochę czasu na przestudiowanie bożych słów prawdy zapisanych w Biblii przez kazanie zatytułowane: Widzialny świat i niewidzialny świat. Spójrzmy na list do Kolosan rozdział trzeci, werset pierwszy. A tak, jeśliście wzbudzeni z Chrystusem, tego co w górze, szukajcie, gdzie siedzi Chrystus po prawicy bożej. O tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi. Umarliście bowiem, a życie wasze jest ukryte wraz z Chrystusem w Bogu. Widząc podane tutaj słowa, możemy zdać sobie sprawę, że my, święci Boga, którzy zostali wzbudzeni z Chrystusem, musimy myśleć o tym, co w górze. Powinniśmy żyć takim życiem wiary. Jeśli nie skupimy się na rzeczach w górze, będziemy nieustannie myśleć o ziemskich rzeczach i ostatecznie stracimy wieczne rzeczy niewidzialnego świata. Dlatego Bóg uczy nas, abyśmy skupiali nasze serca na tym, co w górze, a nie tylko na widzialnych rzeczach tej ziemi. Powinniśmy być w stanie nadać pierwszeństwo rzeczom niewidzialnego świata. Na przykład, jeśli ktoś wdaje się w bójkę na pięści. Możemy zrozumieć, że zawidzialną konsekwencją musiał być powód w niewidzialnym świecie. Emocja nienawiści, niewidzialny element, najpierw istniała w sercu tej osoby. Podobnie rzeczy w duchowym świecie najpierw dzieją się, a następnie manifestują się w fizycznym świecie. Odnosi się to nawet do owoców drzewa. Owoc drzewa, zanim pojawi się jako namacalny wynik, jest poprzedzony działaniem jego niewidzialnych korzeni, kiedy korzenie wchłaniają składniki odżywcze, a następnie rozprowadzają je do końcówek gałęzi za pośrednictwem soku. Czy nie jest to wtedy, gdy owoc ostatecznie rodzi się na końcach gałęzi? Jednak często patrzymy tylko na owoc, który jest widocznym rezultatem i nie rozumiemy znaczenia roli niewidzialnego korzenia lub roli, jaką odgrywa niewidzialny świat. Aby osiągnąć dobre wyniki, musimy najpierw zrozumieć niewidzialny świat i posiadać wiarę, która go dostrzega.